Dziękuję, dziękuję. W ogóle nie odpierdalajcie o tak ja. Cześć, Marenka Smaniago, dzięki. Nie odpierdalajcie takich akcji, kurwa, i manian przede wszystkim. Blondynka, co ty, kurwa, odpierdalasz? Weź się ogarnij. 21. Wiecie, co ona odjebała? Odpierdoliła? Napisała do Boxdela, do Wojtka Goli, że ja gadałam, że chciałabym zawalczyć na Fame MMA za 50 tysięcy. A ja ci zaraz powiem. Ja pierdolę, no co za ta kurwa typiara w ogóle. Cześć, Lipiński. Cześć, pozdrówko. Pozdrawiam ciebie serdecznie. Życzę ci miłego dnia, pozdrawiam. Ja pierdolę, no kurwa mać. Ja rozumiem wszystko wszystkim, ale nie piszcie, kurwa, w moim imieniu. Bo ty odjebałeś, blondynka 21, ty jakaś pojebana jesteś, kurwa. Piszesz, kurwa, do Boxdela i do Wojtka Goli, kurwa, że ja coś mówiłam, że chciałabym zobaczyć na Fame MMA. Kurwa! Weź ty się jebnij w łeb! Kurwa, co ty odpierdalasz? Jakie maniany odwalasz? Kurwa! O Boże, ale mi ciśnienie podniosła. Pierdolona kurwa. Kurwa. Nie rób wstydu, kurwa. Dymy, dymy, jak chuj. Kurwa, pierdolę. Jaka ty jesteś kurwa jebana. Kurwa, mać. Się wkurwiłam. A pierdolę. Kurwa, ciśnienie mi podniosła. Ale ile hajsu byś zarobiła? Nie chcę, kurwa! Tego hajsu i zarabiać. I hajsu. Z nikim ja nie będę walczyła. No kurwa, odjebałaś.
Kurwa mać. Idź sama walczyć. Idź sama walczyć. Na pewno ci oni odpiszą przede wszystkim. Na pewno któryś ci odpisze z chłopaków. <laughs> Kurwa, przecież to on te wiadomości oni oleją. Jeszcze mi podziękujesz. No na pewno ci nie podziękuję. Jeszcze lepiej, witam ciebie. Kurwa mać. Ja pierdolę. Ale niektórzy to są zjebani. Ale kurwa, ty nie musisz pisać blondynka 21 o mnie w moim imieniu, bo ja nie chcę, żebyś cokolwiek pisała i się pytała o mnie i w moim imieniu. Ani do Wojtka, ani do Boxdela. Także... Kurwa, jak mnie wkurwiła. Blondynka 21. Piszemy wszyscy, co możecie, kurwa, pisać. Oglądasz Marlenka galę Fame MMA, lubisz? Czasami oglądam. Czasami oglądam. Galę Fame MMA. Teraz będzie... Co teraz będzie? Prime chyba. Nie, blondynka 21. Nie będę walczyć z nią. Na Fame MMA. Jezu, ile ludzi! Skąd tyle tu ludzi się wzięło? Skąd tyle tu ludzi się wzięło? Ile ludzi, ile osób? Ja pierdolę. Witam wszystkich serdecznie. Dobry, dzień dobry, tralala. 5 lutego będzie highlight.
No, to teraz będzie ta gala Discorda XD, jeszcze lepiej, ta? Nie wiem skąd, albo z Discorda, albo... Ty też jesteś z Discorda? Masz na Discordzie? No nic mi się kurwa nie zawiesiło! Żaden kwas! Bo ja kwasu nie wpierdalam. I nic mi się nie zawiesiło. Nic mi się nie zawiesiło, nic mi się nie zawiesza, żaden kwas. A jak ty kurwa wpierdalasz jakiś kwas albo jesz, to nie wiem. Nie wiesz tego kwasu. Muszę dojść te grzybki jeszcze. <coughs> Ta. Jakaś kobieta napisała na Discorda, że aferę kręcisz na live, to wszedłem zobaczyć, czy to prawda jeszcze lepiej. Jaką aferę? Jaką znowu aferę? Ja pierdolę, wy jesteście zjebani. Jaka kobieta, ja to napisałem, Kamilek napisał. Wysyłać banknoty zielone hejterzy. Adam Kowal. Ja pierdolę. Dzwoni papuga, mówi, że musi się udać ugadać mamana, zgarnąć banknoty zielone, pierdolony tabaluga. Kocham cię, ja ciebie nie kocham. Aferę. To niezła afera, ale dymy. Ale dymy, dymy, afera i dymy. Spotkasz, Marlena, spotkasz się za hajs? Nie, nie spotkam się z tobą za żaden hajs. Ani w ogóle, ani za hajs. Cześć, Ania Julia. Pójdziesz ze mną na studniówkę? Nie pójdę z tobą na studniówkę.
Nie mam zamiaru się smucić, tylko zatracić w tym, co najlepsze. Byś się do walki, gdybyś realną propozycję otrzymała od jakiejś federacji? Kurwa, ileż tu ten. Marlena, nie za hajs i nie za pizzę, nie za hajs, za pizzę i kosmetyki. Ani za hajs, ani za pizzę, ani za kosmetyki. Właśnie, że pójdziesz. No nie pójdę właśnie. Właśnie, że nie pójdę. Tak, także nie pójdę. Hej, hej, Ania Julia. Witam ciebie. Kurwa, ileż tu ludzi się zebrało. <laughs> Zamówiłem to sushi. Jakie sushi zamówiłeś? Dla kogo? Gdzie, co i jak? Pójdziesz, pójdziesz, nie pójdę. Kubuś, Kubuś. Nie pójdę z tobą. Co wspomnisz najlepiej podczas związku z Rafałem? Nie wiem, co wspominałam najlepiej ze związku z Rafałem. Chyba czasy, jak byliśmy razem, ale zanim się zaczęły te streamy. O. O, to były najlepsze czasy i są wspomnienia. Albo jak zapierdalaliśmy jak było 15, minus 15 stopni mrozu, czy tam minus 12, a my zapierdalaliśmy do sklepu po szlugi. Albo jak razem siedzieliśmy i karmiliśmy kaczki. Jak była telewizja, jak nagrywaliśmy tam. Zdaję sobie sprawę, że za taką walkę minimum 10-20 tysięcy na wstępie dostajesz. Nie wiem, czy 10-20 tysięcy, czy się Beata dostaje na wstępie. Nie, chyba sobie z tego nie zdaję. Słodkie wspomnienia, no. Dużo z takich wspomnień w sumie. Tam z Rafałem. O kurwa, ile tych ludzi jest. Skąd te ludzie się tu biorą? Witam wszystkich. Także.